Witam wszystkich. Budowa domu samemu. Robię dach, dzień 32. Tamtą połać mam skończoną. Biorę się za deskowanie drugiej połaci. Także powolutku do przodu. Zaczynam 32 dzień. No i cóż tu więcej gadać. Trzeba się brać za robotę. Dobra, od czego by tu zacząć? Chyba ogarnę sobie najpierw temat tutaj wokół komina. Na tyle, żebym mógł ten komin dokończyć. Tak myślę, że tak zrobię, z tego względu, że tam mam jeszcze podest. Więc jakbym sobie wrzucił te cegły na ten podest i później na ten blat, to znaczy na tą część dachu, to bym nie musiał dygać tych cegieł naokoło. Rozszalować muszę to, co tutaj jest, <clears throat> wyczyścić. Więc tak to chyba zaczniemy robić, bo wielkimi krokami zbliżamy się do kończenia komina. Także biorę się za robotę. No i cóż, no i to potem. 33 dzień zbliża się ku końcowi. Dobrze słyszeliście. Ten odcinek będzie tam z paru dni. W zasadzie nie ma co pokazywać. 2 dni mi zajęło odeskowanie tego, co widać. Powiem Wam, że schodzi się z tym malowaniem i szlifowaniem, już to mówiłem, ale generalnie efekt jest zamierzony, czyli wygląda to tak, jak chciałem. Także nie żałuję tego czasu poświęconego na to. No i cóż, następnym razem jak przyjadę, wezmę się za ten komin. Muszę domurować ten komin, zrobić czapkę. Jeszcze nie mam koncepcji na tą czapkę, no ale coś się wymyśli. I to bym chciał zrobić przy następnym przyjeździe.
No i cóż, chwilowo się pożegnamy. Generalnie, mimo że przyjeżdżam tutaj, nie jestem tutaj cały czas, przyjeżdżam tutaj w wolnych chwilach, nie widzę jakichś spustoszeń takich typu jakieś powichrowane deski, poskręcane, pocudowane, pognite, czy coś takiego, tak jak wszyscy, że wszyscy, może nie wszyscy, ale jak niektórzy mi tu sugerowali, że takie rzeczy się będą dziać. Na razie nic z tych rzeczy się nie dzieje. Aczkolwiek ja mam z tyłu głowy, że takie opcje mogą być i jakby się coś takiego działo, to trzeba by było coś myśleć. Ale na razie nie ma takich sytuacji. Wiem, że pada, no pada, świeci słońce, wiem, że ta deska moknie, później się suszy. Mierzyłem te deski, wiecie co, mierzyłem te deski wilgotnościomierzem. Nie są one jakieś strasznie mokre. Nie wiem, z tego co kojarzę, to 16% czy 18% są te deski, które się nadają na robienie dachu. Chyba że coś pochrzaniłem, ale tak mi się wydaje. One są tam w okolicy 25%. Także nie ma tutaj jakiejś takiej tragedii strasznej, że ta deska jest gnój. Oczywiście jak się to przykryje, ona wyschnie. Zobaczymy, co się tam będzie działo. Myślę, że nic się nie będzie działo. No dobra, nie przedłużając, kończę 33 dzień. Widzimy się następnym razem przy robieniu komina. No i witam Was 34 dnia. Pogoda jest dobra na robotę. Zaraz w tarabanie tu tą całą cegłę. Tam z dołu. Wrzucę sobie tędy i trzeba będzie powalczyć z kominem. Pasowałoby mi dzisiaj wymurować do końca ten komin. Ale zobaczymy, jak to będzie. Pół do dziesiątej już. Zobaczymy, czy w ogóle moje ręce będą chciały ze mną współpracować. Bo lewa jak cię mogę, ale prawa to słabo. No ale cóż, może się rozruszam. Także biorę się w tarabanie to na górę i wtedy zobaczymy, jak będzie z pogodą. Albo zacznę murować ten komin. Mam folię przygotowaną, żeby go ewentualnie zakryć, jakby zaczęło padać.
Albo się wezmę dalej za deskowanie, bo teoretycznie tą część mógłbym skończyć. No ale to zobaczymy. Na razie ogarnijmy to. Wiechę trzeba przymocować na stałe gdzieś niżej. Chyba tak to się robi, nie wiem nawet. I ona zostaje sobie w środku, bo chyba się tego nie wyrzuca, ale nie jestem pewny. Ja sobie zostawię taką suszonkę. Dobra, nie przedłużajmy, biorę się za robotę. Komin na tą chwilę wygląda tak. Teraz co ja Wam mogę powiedzieć? Słuchajcie, tu są wkłady zrobione. Teoretycznie jak ci co oglądają w miarę często, jak zrobiłem te, że tak powiem, świnki, jak to ktoś nazwał, to tak naprawdę wyżej już tego wkładu można było nie ciągnąć, bo to chodziło o to, żeby wyłamać ten komin. No ale skoro już ten wkład jest i skoro dla mnie to takie zostawianie w połowie zwykłej rury to jest trochę tak bez sensu, więc wkład jest pociągnięty do samej góry. Tu jest trójnik, którego też mogłoby nie być tak naprawdę, ale jest zamurowany, więc <clears throat> tak po mojemu wychodzi, że to powinno być tak zrobione, no, aczkolwiek chyba nie musi. No. Tu oczywiście mamy dymowy środkowy. Tu jest tak samo obrobione, tu jest. I tutaj teraz przyjdzie, tu są takie wycięcia zrobione w tej zaprawie, żeby swobodnie można było tą kratkę obsadzić potem. I te kratki będą tutaj zamontowane, ale to jeszcze nie teraz. I teraz co dalej? Oczywiście wiem, że zaraz powiecie, jak to cały dzień robił taki komin, kawałek. No ale po pierwsze, moje ręce nie chcą współpracować. Po drugie, to nie jest jakaś moja pasja. Tak naprawdę takie robienie komina to jest dla mnie męczarnia. A po trzecie, wiecie, ja tego nie robię za pieniądze, robię sobie to dla siebie, więc mi się nigdzie nie spieszy tak naprawdę. Teraz jeszcze co dalej, ale to musimy zejść na dół, to Wam powiem. Bo tu jeszcze przyjdą dwie warstwy. Ostatnie dwie warstwy na całe szczęście. No i czapka. Czapkę też będę zalewał sam. Więc, ale to już zrobię osobny odcinek na temat tej czapki. Więc tu jeszcze fizycznie będą dwie warstwy cegły. No i ta czapka. A teraz zejdźmy na dół, coś Wam pokażę i powiem.
Teraz jesteśmy na dole i praktycznie ta rura jest ruchoma, czyli ja ją mogę podnieść, opuścić. Tak jest to zrobione, że mam jakąś regulację, żeby później tutaj ustawić sobie ją do wysokości wyjścia z pieca, żeby nie kombinować. Oczywiście mam to jakoś wyliczone, więc jak już to ustawię, to podniesienie, opuszczenie będzie w granicach tam 2 cm w tą, 2 w tą, może 3, no maksymalnie. I teraz temat wyczystki. Ja wiem, co tu będzie stał za piec. To jest taka żeliwna koza na drzewo. I według mnie robienie wyczystki jest bez sensu. A teraz powiem Wam dlaczego. Ja mam taki piec już jeden w domu w Warszawie. I w momencie, kiedy chcemy przeczyścić szacht, to tak naprawdę i tak musimy ten piec odsunąć, ponieważ ta sadza, która idzie w momencie sadzenia druciaka przez wyczystkę, to i tak wszystko wywala nam piecem, <clears throat> no bo ponieważ piec odprowadza to wszystko, więc według mnie prościej by było po prostu odsunąć ten piec. On tam trochę waży, ale spokojnie można to zrobić nawet samemu. Zaślepić papierem i czy tam folią i taśmą tą dziurę, przeciągnąć druciaka, to wszystko co zleci odkleić i po prostu wybrać, tak? I tak czy siak, czy jest ta wyczystka, czy jej nie ma, to taką operację trzeba zrobić, bo nie ma opcji, żeby zostawić ten piec podłączony na czas czyszczenia. Więc według mnie robienie wyczystki jest bez sensu. Natomiast kierownik budowy się uparł, ma być wyczystka, więc <clears throat> muszę tu wpakować takie kolano jeszcze. I żeby te kolano wpakować, to muszę tu jeszcze wybrać jedną cegłę, bo nie chce mi wejść. Więc wybiorę tą jedną cegłę dla świętego spokoju, żeby nie było gadania, i z tamtej strony, jak już będą podłogi, będzie wiadomo na jakiej wysokości to wszystko, to będziemy wykuwać wyczystkę. I tak to wygląda praktycznie. No ale nie szło wytłumaczyć kierownikowi budowy, że to jest bez sensu i tyle. No. Także tak to wygląda. Więc ja tu muszę się najpierw to wykuć. Ustawić mniej więcej ten trójnik na tą wysokość, która ma być. Aczkolwiek też nie do końca, bo jak będę robił czapkę, to tak jak murowałem, zalewałem tę podstawę tam na górze, muszę zruszyć tą rurę, żeby ona mi się zrobiła ruchoma, żeby to nie zastygło na stałe. I tyle, więc też ustawianie tego mniej więcej sobie to ustawię, natomiast ustawianie tego jakby na sztywno jest bez sensu. Także biorę się za robotę. Oczywiście mamy dzisiaj kolejny dzień.
Te dni takie oszukane, bo szczerze mówiąc nie mam weny fizycznej do roboty, <clears throat> bo jeszcze tak nie wydobrzałem do końca, no ale coś trzeba robić, żeby były jakieś postępy, także biorę się za robotę. Widzimy się potem. Temat ogarnięty. I teraz tak, według moich wyliczeń ta rura wychodząca będzie na wysokości cegły. Może tam ciut wyżej, ciut niżej, znaczy niżej to chyba na pewno nie. Może być ciut wyżej, więc tu nam się opuści jeszcze o jakieś 12. Idziemy na górę obliczyć, jak nam wyjdzie to, co wystawiłem, czy tego nie będzie za dużo. Tu mamy 12. Więc tam mieliśmy 12, tu będą dwie warstwy cegły, to mamy 15, 27 plus 6 czapka, 33 nam jeszcze dojdzie. Dobrze liczę. Poczekajcie. <clears throat> 12, 15, 27, czyli 33. 33 to nam wejdzie to dotąd. Tutaj powinno być równo, na tej wysokości równo z czapką. Powinno to być, więc taki kawałek mały może wystawać, tu będzie wystawać 20 plus jeszcze tutaj czapka, ale 20 to spoko, bo jakby metr wystawało albo pół, no to by było trochę lipnie, a 20 to będzie gicior. Także tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście nie szło tego wymierzyć, znaczy nie szło, no może i szło tam na samym dole, jak wczoraj zaczynałem murować. Ja doszłem do wniosku, że tę rurę przypakuję, bo ona jest skręcona do kupy, bo ona jest ruchoma góra-dół, więc nie ma możliwości jej teraz wyciągnąć, żeby obciąć, ale jakby się <clears throat> okazało, że muszę coś rzeźbić, to po prostu ten kołnierz bym tu upitolił, ten rozwarty, chyba że są łączniki, ale nie wiem, czy są łączniki w sklepie. Upitoliłbym ten kołnierz, upitoliłbym tę rurę, nabiłbym do połowy tego kołnierza, pchełkami to złapał, z drugiej strony nabiłbym też do połowy kołnierza, pchełkami to złapał i tak bym z tego wybrnął, ale nie ma takiej potrzeby. Dobra, biorę się za robotę.
Kończę 35 dzień pracy na własnej budowie. Komin mniej więcej wygląda tak. Czyli została czapka do zrobienia. No i tu kawałek i tam kawałek. Oczywiście to są te kawałki, w których muszę pomalować tych desek to, co wystaje. Także kończymy 35 dzień. No jeszcze trzeba trochę poświęcić. Powiem Wam, że oczywiście te deski to są z odzysku już, z rusztowania z dołu. Co tam się dzieje na tym dole, to strach pomyśleć. Sprzątania będzie na 5 dni tego wszystkiego. Także tak to wygląda na tą chwilę. Kończę, mówię, 35 dzień. No i cóż, widzimy się teraz. Widzimy, pojęcie względne. Przy robieniu czapki. Będziemy szalować tą czapkę. Ja tą czapkę wyleję tutaj na górze. Nie będę jej robił na dole i wtarabaniał. Muszę tak to wymyślić, żeby ten beton powlewał się w te szpary, w cegle. Ja mniej więcej wiem, jak to zrobić. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, cześć.